Każde zdjęcie, każdy eksponat mógł coś powiedzieć, no nie musiałbym tego czynić, ale niestety rzeczy martwe. Rzeczy martwe, ale które do dnia dzisiejszego y, tak utkwiły w pamięci, że o każdym zdjęciu, o, każdej, y, y, o każdym medalu, o każdej znace y, mogę wiele powiedzieć. Chcieliśmy pokazać Stanisławowi tej nie tylko jako piłkarza, ale tak na ile się da oczywiście, jeśli chodzi o, o przestrzeń, którą mamy do poprzestania, pokazać wszystkie aspekty jego życia. Dlatego jest Stanisławem Ościsłowym, który gra właśnie na fortepianie, na który, który jest gimnastykiem, który na zdjęciach, kiedy Państwo je znajdą, który właśnie tańczy w grupie folklorystycznej. Jest mnóstwo zdjęć jego rodziny, bo ta rodzina zawsze, powtarzała była dla niego najważniejsza i bez tej rodziny pewnie nigdy nie byłby tak. Wybitnym piłkarzem. Zdjęcia rodziców, zdjęcia rodzeństwa, zdjęcia Stanisława właśnie jako pięciolatka, dziesięciolatka, no w zasadzie w każdym wieku go znajdziemy. Mnóstwo medali, wszystkie medale za Puchary Polski, medale za Mistrzostwa Polski. No Ten Puchar musiał tu stanąć, skoro dźwigał go sześć razy w górę. Ten Puchar oczywiście na to dzień stoi w siedzibie górnika w Zamrze. Mnóstwo zdjęć nie tylko z boiska, ale też prywatnych, robionych, jak Państwo widzą, kiedy gra z Urbańskim w karty, kiedy w eleganckim probowcu, właśnie ze skóry Czuję wielką dumę, wielką satysfakcję z tego, że ktoś postanowił właśnie pokazać, te trofea i przypomnieć już i tym starszym kibicom i młodszym kibicom jak przebiegała kariera Stanisława Oślizło podziwiać jeszcze i wspominać czasy, kiedy wujek grał, kiedy trzymaliśmy za niego kciuki. No i wiele eksponatów coś nam mówi, a niektóre też widzimy pierwszy raz dopiero. Także, no bardzo, bardzo nam się podoba. Serdecznie zapraszam Stanisława Ślizdu razem ze swoimi pamiątkami.